Wiadomo, że to jest normalne, tak? Spotykamy się, wybieramy elementy wyposażenia, które mają się znaleźć w mieszkaniu i jeżeli jest decyzja zielone światło, zamawiamy, działamy, tak? Więc to tutaj gdzieś tam określamy nie tylko pod kątem budżetu, również pod kątem czasu. I dzięki temu, że współpracujemy z biurem Jawa Nieruchomości, możemy przeprowadzić klienta tak naprawdę od samego początku, począwszy od zakupu nieruchomości, aż do wprowadzenia się do pięknego nowego wnętrza. Przede wszystkim najważniejsze, czas i spokój. To teraz jest tak naprawdę dla każdego istotne. Czas i spokój, jeżeli chodzi o to, że my przejmujemy cały proces.
Nieruchomości bez tajemnic, czyli krótko, konkretnie i bez tajemnic o rynku nieruchomości. Podcast skierowany zarówno do osób, które chcą kupić, jak i sprzedać swoją nieruchomość. Dzień dobry, cześć. Witam Was w kolejnym odcinku naszego podcastu Nieruchomości bez tajemnic. Dzisiaj temat, który bardzo często spędza sen z powiek, czyli wykończenie mieszkania, remont mieszkania. Moim gościem jest dzisiaj Ola Trojanowska z pracowni APA Trojanowscy i to właśnie z Olą porozmawiam o nowej usłudze biura Jawa Nieruchomości, którą wprowadziliśmy do naszej oferty. Cześć Ola.
Witaj.
Cieszę się, że rozmawiamy dzisiaj na temat naszej nowej usługi, jaką jest wykończenie nieruchomości pod klucz i od tego zacznę. Czym jest to wykończenie nieruchomości pod klucz? Co się wiąże pod tym określeniem pod klucz?
Wykończenie pod klucz to jest oferta tak naprawdę dla osób, które chcą się od razu wprowadzić. Nie chcą się przejmować remontem, nie chcą rozmawiać z ekipami, nie chcą po prostu tych zbędnych nerwów, które są oczywiście podczas remontu nieuniknione. I dzięki temu, że współpracujemy z biurem Jawa Nieruchomości, możemy przeprowadzić klienta tak naprawdę od samego początku, począwszy od zakupu nieruchomości, aż do wprowadzenia się do pięknego nowego wnętrza.
Czy ta usługa dotyczy tylko rynku pierwotnego, czy także wtórnego?
I pierwotnego, i wtórnego tak naprawdę, bo działamy i w tym, i w tym od wielu lat i nie boimy się ani remontów większych, ani tych mniejszych przy rynku pierwotnym.
Brzmi bardzo dobrze, czyli Ty jesteś w stanie znaleźć dla klienta odpowiednie dla niego mieszkanie. I załóżmy, że będzie to rynek pierwotny, gołe ściany, stan deweloperski i oprócz tego mieszkania możesz klientowi od razu sprzedać wizję tego mieszkania, tak? Zaproponować aranżację włącznie z tą usługą wykończenia, czyli pilnujesz wszystkiego do samego końca, a na sam koniec klient wchodzi z walizkami do mieszkania. Dobrze to zrozumiałam?
Dokładnie tak, od momentu tak naprawdę zakupu już poznajemy tutaj klienta, wiemy, czego chce, co możemy zaproponować i wtedy dostosowujemy tak naprawdę wszystko do jego potrzeb.
Począwszy oczywiście od układów funkcjonalnych, o czym wcześniej już rozmawialiśmy w poprzednich podcastach, i poprzez jego jakby oczekiwania, no i co najważniejsze budżet, w czym możemy się zmieścić, czyli zaczynamy od, jakby po kolei usystematyzujmy to, jeżeli się do nas zgłasza klient, kupuje nieruchomość, tak, z biurem Jawa Nieruchomości, już na początku rozmawiamy o tym, jaki ma budżet, jakie ma oczekiwania i po zakupie nieruchomości wkraczamy my, cały zespół Apatrojanowscy, działamy kompleksowo, czyli najpierw zaczynamy od koncepcji, wizualizacji i takiego wstępnego budżetu. Jeżeli jest akceptacja, no to przechodzimy do konkretnego projektu technicznego i my nadzorujemy to od samego początku do końca. Tak? Czyli klient nie musi się narażać na rozmowę, znaczy narażać, może to jest źle powiedziane, ale no niektórych to bardzo stresuje, że musi rozmawiać z wieloma ekipami i podejmować ciężkie, trudne decyzje czasem, które są nie do końca zrozumiałe.
Mhm.
Więc jakby my przeprowadzamy to przez cały ten proces, łącznie z harmonogramem prac, czyli z zamówieniami, dostawami na budowy, no i oczywiście kontakt z ekipami. Pod klucz, czyli tak naprawdę klient faktycznie no, może wziąć te przysłowiowe walizki i wprowadzić się już do gotowego wnętrza.
Super, to jest naprawdę bardzo fajna usługa. Czy ona dotyczy tylko mieszkań, czy też domów?
Nie tylko mieszkań, mieszkania, domy, tak naprawdę tutaj, no co mamy tak naprawdę pod postacią miejsca do życia, tak? Czyli i mieszkania mniejsze, większe, domy, rynek wtórny, pierwotny, także tutaj mamy szeroką skalę.
Mhm. Czas na przerwę. Jeśli dotarliście do tego momentu i jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, pora to nadrobić. Dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi treściami i pomoże nam się to rozwijać. Zrobione? Lecimy dalej. Czy korzystając z Waszych usług, ja nie muszę się przejmować tym, czy ja znam odpowiednich fachowców, czy oni mi dobrze zrobią tą pracę i na czas, tylko wszystko oddaję w Wasze ręce, tak? Chcę się upewnić.
Wszystko daje klient tak, w nasze ręce. Oczywiście no, mamy kontakt, tak, no bo wiadomo, że czasami są klienci, którzy oddają nam wszystko, wszystkie decyzje, ale są też klienci, którzy po prostu w trakcie całego procesu projektowego chcą mieć oczywiście kontakt z nami. Wiadomo, że to jest normalne, tak? Spotykamy się, wybieramy elementy wyposażenia, które mają się znaleźć w mieszkaniu i jeżeli jest decyzja, zielone światło, zamawiamy, działamy, tak? Więc to tutaj gdzieś tam określamy nie tylko pod kątem budżetu, również pod kątem czasu, bo wiadomo, że im częściej spotykamy się z klientem, im dłuższe są decyzje, wybory, kolorystyki, czy podłogi, czy też ścian, czy jakichś wykończeń, no to ten termin troszkę nam się może wydłużyć, no bo wiadomo, że kluczowe są też momenty zamówienia i elementy, jak długo do nas przychodzą, tak? Bo niektóre są dostępne od ręki, na niektóre musimy czekać. Także tutaj budżet, czas, no to wszystko musimy sobie ustalić.
Czyli nie bójmy się powiedzieć tego na głos. Jeśli klienci chcą kupić nieruchomość, bez względu na to, czy to będzie nieruchomość z rynku pierwotnego, czy nieruchomość do własnej aranżacji, tak, większego bądź mniejszego remontu, to mają się zgłaszać do Ciebie, do Oli Trojanowskiej, która poprowadzi ich i przez proces zakupu tej nieruchomości, i przez proces jej wykończenia.
Dokładnie tak. Do mnie kompleksowo, tak naprawdę w ogóle do Jawa Nieruchomości, do każdego z agentów, bo tutaj jakby wszyscy współpracujemy.
Kompleksowa usługa.
I wiadomo, że jeżeli chodzi o, czy ty na przykład będziesz miała klienta, tak, sprzedaż jakieś mieszkanie, to oczywiście potem ten klient może przyjść do mnie, tak, bo to nie chodzi o to, że tylko ja przeprowadzam przez ten proces. Także cała nasza ekipa, zgrany zespół.
Cały zespół, tak, Jawa Nieruchomości. Dokładnie. No dobra, to wiemy już dużo po tej pierwszej części rozmowy, ale chciałabym, żebyś jeszcze wypunktowała takie korzyści dla klienta. Tak w prosty sposób, konkretnie, co klient zyskuje jakby w ramach tej współpracy, zakupu i wykończenia nieruchomości pod klucz.
Przede wszystkim najważniejsze, czas i spokój. To teraz jest tak naprawdę dla każdego istotne. Czas i spokój, jeżeli chodzi o to, że my przejmujemy cały proces. Dodatkowo znany jest z góry budżet, więc już mamy zakładane jakieś tutaj, no nie powiem, że widełki cenowe, bo wiadomo, że zawsze coś może się zmienić, ale to jest znane już z góry, tak? Poza tym jedna osoba do kontaktu, czyli albo ja, albo tutaj ktoś ode mnie z zespołu. Nie ma tak, że klient musi rozmawiać z wieloma ekipami. Nie, jest tylko jedna osoba, więc to też jakby ogranicza nam czas i rozbieżność informacji. Wizyty na budowie, no to wszystko jakby jest tutaj po naszej stronie. Dostawy materiałów, logistyka, także tutaj nic nie dotyczy klienta, nie musi się tym denerwować. No i oczywiście gwarancja jakości, tutaj mam na myśli gwarancję też jakości nie tylko w projekcie, ale również w wykończeniu, bo mamy swoje ekipy, z którymi współpracujemy. Nie są to ekipy obce całkowicie, tylko te faktycznie, które są przetestowane przez nas przez lata.
Ja bym dodała tu jeszcze jedną rzecz. Co klient zyskuje, decydując się na taką współpracę? Wieloletnie doświadczenie w branży nieruchomości biura Jawa Nieruchomości i Twoje wieloletnie doświadczenie, jeśli chodzi o projektowanie wnętrz, o architekturę wnętrz. Dla mnie to jest duet doskonały, idealne połączenie.
Idealne połączenie i no, dla dzisiejszych klientów, których tutaj mamy i niezależnie, to bo tutaj jeszcze o tym zapomniałyśmy, może dodać, że to nie jest Oferta dla wybranych, tak, bo mamy tutaj różne pakiety, możemy je dostosować do klientów. Może to być w budżecie, który sobie przeznaczymy, jakiś mniejszy, czyli przykładowo robimy tylko malowanie ścian, podłogi, stawiamy kuchnię, łazienka, koniec. Nie? I gdzieś tam ten budżet mamy, powiedzmy, ograniczony, że nie wyposażamy tego do końca, czyli łóżka, meble, nie wiem co tam jeszcze, no wiadomo jakie mamy pomieszczenia, tak, że gdzieś tutaj jesteśmy elastyczni, jeżeli chodzi o budżet i wyposażenie.
Jestem zafascynowana tą usługą i cieszę się, że mogłyśmy dzisiaj trochę więcej o niej powiedzieć. Sama nierzadko wspominam moim klientom o takiej opcji, zwłaszcza że w ofercie naszego biura również są nieruchomości, które wymagają albo generalnego remontu, albo ogólnie remontu. Czasami jest to tylko kwestia odświeżenia, ale dobrze wiedzieć, że można zrobić to za pomocą doświadczonych ludzi, ludzi z wizją, z umiejętnościami, z kontaktami. Nie trzeba się tym stresować i martwić. Dziękuję Tobie bardzo, Ola. Czy Ty byś chciała jeszcze coś dodać na sam koniec?
Myślę, że nie. Myślę, że wszystko, co najważniejsze na ten moment poruszyłyśmy.
Jednym słowem zachęcamy do kontaktu wszystkich klientów, którzy stoją teraz przed decyzją zakupu nieruchomości, która będzie wymagała wykończenia.
Tak, no zapraszamy już podczas jakby wyboru nieruchomości, tak, do rozmowy wstępnej na kawę, niezobowiązująco, po prostu, żeby się poznać i zobaczyć, jakie mamy możliwości, a przede wszystkim, jakie mamy pakiety tych wykończeń.
To jest bardzo ważne, bo wszystkie są dostosowane, powiedziałabym, szyte na miarę.
Dokładnie.
Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że to, co usłyszeliście, jest dla Was inspirujące. Zachęcam do kontaktu z biurem Jawa Nieruchomości, w szczególności z Olą Trojanowską. Jeśli poszukujecie doświadczonego, godnego zaufania agenta nieruchomości, z którym zakupicie swoją nieruchomość, oraz jeśli potrzebujecie architekta wnętrz, który tą nieruchomość z Wami wykończy. Dziękujemy, zachęcamy do subskrypcji. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnych. Na razie, cześć, hej!